Hej, siemanko ludziska, jestem Ananasek, witam was w kolejnym odcinku ze Smite'a. Dzisiaj ze mną jest...
Flipiński, siema!
Cześć. <laughs> Siemano i gramy sobie Conquesta w końcu.
<laughs> No.
Pewnie będziemy lamić, ale okej. Dobra, z czym by sobie zacząć?
Ja zaczynam, motherfucker, yo, idę do dżungli. Wszystko pod kontrolą, gram sobie Herkulesem, witam was.
Dobra.
E, to jest Smite, e, darmowa gra typu MOBA z... Wiecie, macie widok z pierwszej osoby, czy tam jak to się nazywa, dobrze mówię?
Trzeciej.
Z trzeciej, z trzeciej, tak.
Trzeciej. Z pierwszej to masz z oczu.
No, no, no. E, lecimy na Blue Buffa.
No tak, możesz sobie zrobić. To zacząłeś z tym do dżungli? No, zacząłeś.
Tak, mam wszystko. No, jeśli chcecie sobie zagrać, to yy, zapraszam, macie link w opisie. Z nami gra jeszcze tylko jedna osoba, jeden widz. E, nazywa, e, nazywa się Hermeison i gra Artemis, okej.
Ładnie.
Stary, ty Stefan będziesz tutaj siedział na początku sam, a ja do ciebie wpadnę po prostu z jakimś levelkiem.
No spoko.
Jak zrobię trochę tutaj darmowego expa, nie? Z jungli. Ja jestem słabym junglerem, więc... Może być lipa?
A dasz radę później w ogóle z dżunglą?
Da, na spokojnie myślę, stary. Nie takie rzeczy się robiło.
Okej. Tu jest Rama na lewej linii, kurde.
Jełop się już na mnie patrzy. No i dobrze.
Dobra. Tankuj, bo ci nie...
Okej.
O jeny, co ty robisz?
No, ja gram <laughs> Herkules w ogóle tak.
Użyj sobie F już.
Przeczytaliśmy... No... Ej, stary, ty mi go zabrałeś, nie zadałeś mi użyć smite'a, co za bob.
No bo ja nie będę go tankował, patrz, on mnie zabił prawie.
No wiem, ale sam chciałeś.
Co ty robisz, stary? Dobra, już pierwszy fail na początku, ale nieważne.
Dlaczego? Ja nie zrobiłem żadnego faila.
No ja w ogóle nie trafiłeś smite'em.
<laughs> Ja na przykład... Ja mam na przykład full H P, stary, i robię sobie jungle.
Ja zaraz chyba umrę. Albo po prostu wbiję first blooda.
Oj tam.
<laughs>
No, także dobrze, ananas, nie ma tego złego.
No. Ogólnie przeszedłem z pół H P na linię i typ jeszcze padł.
No to zdolny.
Dobra. Ogólnie drugi raz gram tą postacią, ale jest taka według mnie broken.
Ja gram pierwszy raz Herkulesem, bo wyczytałem z ananasem tier listę i po prostu gramy to, co jest najbardziej broken i wszystkich klepiemy.
Zaraz zobaczycie.
To jest nowa technika grania w Smite'a. Idę sobie tutaj teraz na przypale albo wcale. Co tu się dzieje? Idziemy do nich na ganczura. Okej, ee, nie pamiętam za dobrze jeszcze jakie mam skille, ale to
Kurde, ogólnie to miałem mega laga i trochę się przerywało, ale chyba już jest dobrze, czy nie?
jest rewelacyjnie, stary.
Dobrze.
Pięknie, zabiłem już jedną osobę też, stary, pięknie, po prostu.
Ja nie... Dobrze.
Co ja się tutaj...
Ja nie wiem w sumie co kupić, chyba to sobie złożę.
Co ja się tutaj będę?
O nie.
Dobra, może być to w sumie.
Dobra, moja trójeczka mnie leczy. E, tak właśnie, jak ktoś nie zna moich super skilli, to e, tak, moja trójka mnie fajnie leczy i zamienia damage w heal, który wejdzie, bo ja jestem dosyć tanky postacią. Jedynka, no to jest taki charge, nawalam i rozwalam wszystkich. I dwójeczka też fajnie klepie, plus na końcu można podrzucić przeciwników. To jest bardzo fajne. Okej.
Dobra, to może ja teraz powiem, jak ja mam skille. To ja mam pod jedynką takiego snera, jak widzicie. Smoczki takie lecą i po prostu zatrzymują przeciwników. Pod dwójką mam takie wybuchające pole, pod trójką mam takiego warda, do którego mogę skoczyć sobie. To jest bardzo fajne do uciekania na przykład. A moje ulti zamienia mnie w takiego potwora ze smokami.
No, taki demon. O Jezu.
I mogę wykonać jeden mega silny autoatak, który niszczy kosmos po prostu.
No i dlatego ta postać jest broken. Widziałem, że wszyscy tym grają i...
I w ogóle mam epicką pasywkę, bo jest podobna do Syndry, ja mogę porównać do Lola, bo jak zlewelujesz do maksa umiejętność, to ma jakiś tam, wiesz, inny efekt.
Aha.
Jeszcze mi dodaje A P dodatkowe.
O kurde, to silne strasznie chyba.
No.
Okej. E, ja sobie maksuję.
Dobra. To drama tu jest sam, więc okej. Mam już ulti.
Mhm, no spoko. E, spróbuję ci na niego wyskoczyć.
No spoko. O, już teraz?
Jedziemy go, dawaj.
To dobra.
Tak, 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 tak. Siema, stary.
Ojej, nie, nie trafiłem.
Szkoda.
Kurde, to ma mały range.
Mhm.
Jezu. Dobra, sorry, moja wina.
No spoko, nic się nie stało.
Mogłem, mogłem szybciej zultować.
O. Okej, ja sobie teraz porobię jungle i cofnę się po jakiś itemek. Monocamp będzie za jakiś czas, dopiero może tutaj coś jeszcze ogarniemy. Tylko bez many jestem. O! Siema.
Cofnąć w sumie.
Nie wiem, może przyjdę tutaj, zwałuję trochę expa. Bo nie mam totalnie many na nic, okej, i się cofnę.
A w sumie butów nie mam, to sobie kupię.
Mhm, ja sobie zacząłem właśnie z takimi zwykłymi budzikami, żeby coś tutaj zgankować, ale nie, no na razie idzie jak krew z nosa, wiadomo.
dwa zero jest dla nas, więc nie tak źle. Ty masz fraga i ja.
Eee, no. Okej, chciałbym sobie bardzo, bardzo, o, teraz to zlevelować. Ojoj. Za dużo potów kupiłem na hapeki. No ale dobra.
To można chyba sprzedawać i po prostu cena jest taka sama, tak mi się wydaje.
Aha, no to bardzo fajna opcja. E, ja sobie zrobię teraz jeszcze tego blue buffa i myślę, że będę mógł sobie już junglować tak na dłuższy czas. Nadrobię to wszystko. Ale nie, no jest fajnie, w ogóle mam fraga. Jestem z siebie bardzo dumny.
Ja też jestem z siebie dumny, stary.
<laughs> Ładnie.
Okej, Blue Buff Plaza. Ej, o co chodzi z Blue Buffem? Jest taki do mnie nie do podniesienia. Chodź, chodź tu może po Blue Buffa, bo ja go nie ogarniam. Jest zbyt skomplikowany. O, już mam.
Nie wiem, stary, ale zaorałem.
Już mi się podniósł.
Tak?
<laughs> Tak.
Może miałeś buffa drugiego po prostu, czy nie?
Nie, nie miałem. Oszukali mnie.
To nie wiem. Ale głupie w sumie to jest, że można mieć tylko buffa teraz jednego. Dawniej można było mieć wszystkie po prostu.
Tak.
Ja chodziłem po całej mapie i tylko buffy zbierałem.
Oczywiście, że... No.
Teraz trochę lipa.
No patrzcie ludzie, patrzcie, nie mam many. BUM! No nie, no nie! No nie! Jest!
Co ty tam robisz, stary?
Stary, ja tutaj się tak klepię.
Dobra, no to dwa fragi.
Jejku! Jejku, jeszcze...
Kurde.
Jeszcze prawie double kille tutaj ogarniam, stary.
Dobrze.
No tylko e, dałem się troszeczkę zakajtować i pobiegałem sobie. Mm, przez to padłem. Ale okej, nie jest źle. E, dobrze, polecimy sobie teraz w to, nie patrząc na kolejność, bo po co?
Kurde. Nie ma ramy, nie wiem co on robi, ale...
Okej. Jak tam...
Jak to się robi S S, Mia, left, dobra.
E, no... Najlepsze jest, e, jak to się robiło?
Gang.
<laughs>
F, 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 V, V G chyba. Nie, to jest...
A, nieważne.
Nieważne. Nie, nie teraz szukać tego.
Idę do ciebie, stary, chyba na linię, bo ja mam tutaj za mało expa.
To dawaj. Ja go w sumie sam oram, ale...
Mhm, ale oni mają po ósmym levelku, ja też bym tak chciał.
Ja mam już dziewiąty, więc luz.
Jak masz dziewiąty? A bo siedzisz sam, cwaniaku, widzisz, a ja mam piąty, bieda.
No i dwa razy go się sklepałem, on ma szósty.
Mhm.
To już w ogóle bieda. Oj. Dobra, zabijemy go.
No raczej.
O! Widziałeś, jak mu przywaliłem?
Co to było? Co to...
On ulti jego.
No wiem, ale... Ja chciałem bardzo fr...
Dobra, nice.
chciałem bardzo fraga.
No dobra, ten typ tu przyszedł, sobie wziął.
No.
No, piąty level przyszedł fraga, więc...
To nieźle. A, bo on też ma taki mniejszy levelek jak ja, dobra. Yy, to my się tutaj po...
Ja sobie spuszuję wieżę, myślę.
Przejdziemy, podżunglujemy. Okej. Sorry, że nie odpisuję, ale cały czas piszą ludzie na czacie. Jak gram, to ciężko naprawdę odpisywać. Bo trzeba jeszcze wpisywać dokładnie niki.
O kurde, moje jeden na jeden z wieżą. Czy wygram?
Dasz radę?
Wygrałem, ale też miniony mnie zabiły, kurde.
<laughs> No wyrównany to był pojedynek.
Ale balls deep, balls deep było.
Dobra, to mnie niech podhealuje trochę.
No nic mnie nie stać. Budki sobie kupię.
Damage camp. Zróbmy to.
Prospektuję ciebie.
No stary.
Ale nawalasz, stary. Po prostu emocje jak na grzybach.
Boom! Boom! Boom!
<laughs>
Jest pięknie. Dobrze, mam damage campa zrobionego.
Dobra, ja już sobie wstałem. Możemy tak ładnie skakać do tego, to jest mega epickie. To jeszcze wizję daje, więc w ogóle.
Siema, siema stara, słuchaj. No niestety, ale jak zwykle mi ktoś uciekł tutaj.
To mi nie idzie tak źle.
O, pięknie, zabijasz. O tu co ty, co ty robisz, chłopie biedny. Biedaszku. Muszę fle we flash jakiegoś zainwestować, bo to jest masakra. Ja gram...
Ojej, co ja tu zrobiłem.
Ja wiem, widziałem wcześniej, jakie mam mniej więcej skille Hercules, ale i tak gram tym pierwszy raz od razu na odcinku. No ale cóż, jest, e, trze jest trzecim pikiem w, w tier liście.
Jolo.
O kurde, chciałem się z nim sklepać. Jest trzecim e, pikiem Hercules na tier liście, także muszę nim zagrać.
O!
To, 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 to co tym grasz, to jest pierwsze oczywiście, no mów.
A w ogóle zapomniałem wspomnieć, że jak zabiję... No, <laughs> że jak zabiję z mojego ulti, to kolejny autoatak. Więc w teamfightach to jest miazga po prostu.
Mhm. Eee, aki, aki, aki. Dobra, co ja chcę teraz jeszcze kupić?
Sobie zrobiłbym sobie blue buffa.
Muszę jakiegoś e, aktywnego flasha serdecznego albo jakiegoś ghosta.
Orzecho lekkie.
Um, Combat Blink. Niech będzie. Wreszcie sobie zainwestujemy w coś przydatnego. Na nas, a ty jesteś jak zwykle w tym samym miejscu, dobrze.
No ja blue sobie robiłem teraz, teraz idę gdzieś zroamować.
Ej. U mnie jest przyjmie dwa jeden dwa. Proszę, proszę, na smajcie takie statystyki. Elegancko.
Idę na mida, gankujemy ją tutaj, ja mogę skoczyć.
To jest speed camp w ogóle do wzięcia ze Friko. Buff, polecam.
O kurde, nikt mi nie pomógł. A nie, pomagają mi, to dobrze.
Okej. E, to ja sobie może spuszuję twoją linię.
O nie, teraz umarłem.
Mm, trudno.
To to był za skok.
Okej, to ja sobie po farmie teraz podpuszuję twoją linię. No chciałbym pozabijać trochę tutaj niego minionów, nie?
Spoko.
O, żeby nadrobić troszeczkę.
Kurde, na żaden większy item mnie nie stać, zawsze mi jakieś sto golda brakuje. A.
No bywa, bywa. Ziup. Z orani. Okej, i fajnie, bo my mamy jakieś mniejsze doświadczenie z tymi conquestami. Jakoś ostatnio mało gramy, za, co nie na nas?
Ale, ale zaczynamy powoli z tą conquesty.
Ale dokładnie, zaczynamy i zaczynamy orać powolutku. Także bez hejtów. Z czasem nauczymy się grać.
Kurde, to jest dwóch typów.
Okej. Ja sobie tu posiedzę. O, ty typie!
Ojeny, wszystkim zmisowałem.
O, ty typie. Dobra, tu jest ich za dużo, to my sobie uciekniemy stąd.
Jeny, co to, co to za postać szalona?
Ziup.
Kurde. Nie wiem, co tu się stało ogólnie, ale on... Nie mam pojęcia, jak to wytłumaczyć. A, nieważne.
Chaserzy! Chase'ują!
Idę, idę do ciebie, ale mam też low H P, ale zaoramy or not.
Dobra, flashnąłem się. Cokolwiek.
Kurde, stary.
Patryk w ogóle napisał, lubię w dupę. Okej. <laughs> W ogóle tak to jest mieć tutaj widzów. Trolle, okej.
Może lubi, ja to hejtujesz.
Okay. Nie no, ja nic do tego nie mam. Niech lubi chłopak. Okej, my sobie using this uh, blah, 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 you must have not dealt or taken. No.
Mam trzy przedmioty zaczęte, a żaden nieskończony.
Dobra, ja mam już mojego ulubionego flasha, po prostu mogę się flashnąć nawet jak jestem w środku teamfightu. I fajnie, bo mnie to strasznie irytowało, że mi wszyscy uciekali teraz.
Ja mam flasha co kilka sekund, więc nie muszę nawet tego kupować.
Mm. No, to masz fajną opcję, okej. Oni sobie tutaj puszują. A ja nie załapię się na żadną asystę nawet, mech.
Kurde, gdybym tam wbił, to stary mam tam pentę, kwadrę.
No to pewnie tak.
Dobrze bym zagrał, ale nie umiem tym grać, więc nie będę miał tego.
Ja tutaj jadę jeszcze. Ja tu...
Kurde, co tu się stało? Idę.
Jeps! Ale dostał ka- z kamienia, ale dostał z kamienia, proszę państwa. Co za emocje.
O! Ale kurde mu przywaliłem. Idę, idę do ciebie.
Dawajcie do mnie, dawajcie do mnie.
O, zaorani.
Podobijać, podobijać, pięknie. Ja nie, nie miałem niestety tego mojego flasha, a tak to bym zrobił takie fajne kombosy.
O, pięknie. Ale... O, zabiłam, nice.
O, ładnie, bardzo fajnie gra.
W ogóle wydaje mi się, że ta postać też jest broken, to ten typ gra.
Tak? Mm, co gra Promise, czy jakoś nazywał?
Takie mam wrażenie.
Ne Neza.
E, Neza, Neza.
Neza też jest chyba dosyć wysoko, chociaż nie wiem.
On ma fajne ulti, tak wyskakuje. Nie wiem, czy wiesz jakie.
Chociaż nie wiem, nie będę mówił głupot. E, nie pamiętam za bardzo jakie. A może...
Tak epicko wyskakuje i nawala w powietrzu.
Wy... Mhm.
Ale za bardzo nie wiem, jak to działa też.
Nie wiem, coś kojarzę, ale nie, nie do końca. Okej, to ja się przejdę.
Ojeny.
O, pięknie, mana buff. Pyk.
Dobra, zaorani.
Dobrze, Stefan, będziesz umiał grać czymś.
<laughs> Muszę sobie jeszcze kupić, bo w ogóle ludzie jest darmowe postacie wszystkie przez weekend cały.
<laughs> Okej, to sobie... Mhm, to jest dlatego wa warto sobie teraz zagrać.
Więc możecie sobie zacząć grać, testować postacie.
No.
Okej, lecimy. W końcu jakiś przedmiot skończyłem. Moje marzenia się spełniają.
Teraz jeszcze blue buff i w ogóle jestem w niebie. Ale chyba ktoś mi zabrał już tego blue buffa.
Ej, zabił mnie, zabił mnie!
O nie.
What? Ja specjalnie ulta nie kostowałem, tylko on mnie dobił z jakiegoś czaru.
Dobra. <laughs>
No.
Zakosiłem komuś blue buffa, ale myślę, że się nie obrazi, a jednak chyba jest zły. <laughs>
Neza napisała fuck you idiot.
To nieważne. Tego nie było. Ja potrzebuję bardziej many.
<laughs> No wiadomo. Dobrze, to ja sobie z-upgrade'uję może jakieś buciki. Cokolwiek. Warrior Tabi tysiąc sto pięćdziesiąt, nie stać mnie.
Dobra, puszujemy mida po prostu.
Dobra, to ja, to ja biorę to.
Masonkiem.
Biorę Ninja Tabi. Będzie trochę C D R-a. Ej, w sumie to dadzą radę te buciki.
Kurde, nie wiem, co się ze mną dzieje ogólnie.
Co jest? Co się z tą dzieje, ananas?
Nie wiem, niczym nie trafiłem, stary.
Why you do this?
Gdybym trafił, to bym zabił.
Jakbym trafił, to bym zabił.
Ale przez chwilę nie mogłem się ruszyć.
<laughs> No widzisz, może, może stana dostałeś.
Możliwe, możliwe.
A triple kill.
A dobra, ten typ zabił.
Temu co zabrałeś mu blue buffa, tak?
<laughs> Tak.
<laughs> Bo bardziej...
Widzisz, to wszystko dlatego, bo się wkurzył.
<laughs> No, ej, to ty go zmotywowałeś do walki bardzo umiejętnie, wbrew pozorom.
Nawalał. Dokładnie. To wszystko zaplanowane było.
No ja wiem.
Ale nie mam hajsu na kupienie czegoś. Kurde. Dobra, po prostu zbieram, nie wydaję go już.
Siup.
Ale nie idzie źle. Jakie ty masz staty? dwa, dwa, trzy. Stary, może mało fragów masz.
No mało fragów, ale tankiem się nie zabija za dobrze, nie?
Jasne. Tak wymówka.
Dawaj expa, ziom.
Czuję sobie lewą linię. Kurde, jaki duży wave.
Ja sobie, ja sobie tutaj biegam, ja zawsze w smajcie się gubię. Jestem mistrzem, jeśli chodzi o to.
Zawsze się mnie pytasz, gdzie jest nasza baza.
Dokładnie. <laughs>
<laughs>
Ale im zajebałem z kamienia! Mają kamienia teraz przynajmniej.
O stary. Daj kamienia, w sumie grasz taką postacią.
No i chciałem się flesznąć, ale nie udało mi się.
Daj kamienia. Dobra, idę do was, bo u mnie to jest nuda.
No, Stefan. A tutaj Neza, Neza kwadrę wbiła tutaj.
A wszystkich zabijają. Quadra kill. Quadra kill.
Wolą zabić pierw Herkulesa zamiast ne nafidowaną Nezę. Bez sensu. No ale ładnie klepie, ładnie. osiemnasty level. What? Ja mam dziesiąty tylko.
Ja mam piętnasty. To...
No. Ale osiemnasty level to przecież jest G G.
A, dwanaście cztery ma.
No, to jest koksu prawdziwe. Okej.
Kiedyś też takimi zostaniemy.
No raczej.
Nie wiem, jak Herkulesem ludzie potrafią robić taki z dupy damage, jaki ja zawsze dostawałem.
Dobra, lub up. Bo może kup jakieś itemy na damage.
No nie, właśnie oni są zazwyczaj tanki sto procent i robią z dupy damage. Nie wiem, ale jak gracie Herkulesami, to dawajcie swoje buildy.
To nie wiem. Dobra, trzeba zaorać typa ogólnie.
Coś zobaczymy. No.
O kurde, dwóch. Idziesz ktoś do mnie? Idziesz? Chodź do mnie, Herkules, Blix.
Lecę Stefan, lecę Stefan.
Ja wbijam, co? Ty wbijaj.
Okej, poczekaj, ja może z kamieniem już przygotuję się. Masz kamienia.
Kurde, niczym nie trafiłem ogólnie.
Ja kamieniem też nie trafiłem, stary.
<laughs> Ale dobra, pół H P z jednego to ataku typowi.
No i jak, jak żyć?
Wziąłem. No jak żyć?
Jak żyć? Wszyscy uciekli.
Dobra, puszniemy po prostu to.
Po prostu ich spuszujmy, nie?
Kurde, ktoś tu przyszedł.
No, rzucają, strzelają. Jakimś dziadostwem, biegniemy. Powinien ghosta kupić, ale...
A, zaorałem typa.
Tak?
Nie, nie zaorałem jednak. Nieważne, umarłem. <laughs>
To do Boba. <laughs> To do Boba, Stefan.
No. Niestety. Kurde, i znowu mnie nie stać na Rabadona.
Bob, Bob never changes.
O, ale stać mnie na Polynomikon, to jest fajne bardzo.
Zobaczcie, jak ładnie podrzucam. No.
Dobra, nawalaj, Herkulesie.
Herkules bierze tutaj już Feniksa, robi lewego.
Lewego. <laughs>
No. Ojoj!
No to ja ci klepną, widziałem.
Ojojoj! Co to jest? Thanatos. No nie wiem, no. Trochę był naciągany ten jego damage. Nie podoba mi się.
To mało tanki jeszcze jesteś po prostu.
<laughs> Za mało tanki. No ja w ogóle nie jestem tanki wbrew pozorom.
Co ty masz? Co ty masz?
Ja mam full damage tak naprawdę.
<laughs> Ty masz jakieś gówno.
No ja mam same gówno.
<laughs>
Eee, Herkules pod kupę. Herkules pod kupę. No jestem full damage tak naprawdę tym Herkulesem, no co ja ci mogę powiedzieć.
I tak nic nie pijesz, więc...
I, i tak nic nie bije.
O, ja zaorałem typka.
No ale tak zawsze się kończy, jak gram w jungli i nie dostaję fragów.
Pięknie.
Po prostu nie wiem, co ze sobą ro- zrobić.
Ach!
Brawo. Ja tutaj robię mój tajny push Herkulesa. Prawą stroną.
Kurde, mam na plecach typa.
Prawą stroną po zwycięstwo.
To jest nowa technika.
No i ten dash. A, zaorany. Do boba.
No nieźle.
Muszę się bezpelwampować ogólnie. Czy możemy zrobić to na złoto, tego Gold Fury?
Mhm, możemy.
Choć nie mogę przytankować.
Ja mogę go przytankować bardzo chętnie. Jeśli się Herkules przyda do czegoś.
No i tak mi bije, kurde.
Ej, tu jest typiara.
Palić ją, stary.
A no co ty, nie walić?
To, jak to nie?
Rzucam w nią kamieniem!
Daj kamienia.
Gdzie jesteś, typiaro? O Jezu, co ja tu robię? Hopie, pomocy!
Co my robimy tu? <laughs> Co robimy, robimy tu?
Pomocy, hopie!
No nie ma mnie tam, stary. O, idę. Dobra, dawaj.
No widzę, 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 Stefanku.
O, <laughs> ja muszę uciekać teraz. On mnie bije.
Ej, co to tu twoje macki tutaj latają?
C F O w ogóle. Zasłoń mnie czy coś, nie wiem.
No zobacz, jak mnie biją!
Dobra, <laughs> nieważne. Lali też, stary. Ale w końcu mam hajs.
Bo nasza drużyna tak troszeczkę nie chciała.
Hajs. O, w końcu mam to, co chciałem.
Oni się trzymają razem, mam wrażenie, że nas zostawiają kiedy mogą, <laughs> tylko... Przynajmniej mnie.
A w ogóle ta Neza gra, a ona umarła. O, jak to możliwe?
No właśnie, umarła. Sobie tam biegała, farmiła się i umarła.
Kurde.
Okej, coś tanki. Na pewno ten item jest dobry, tylko powinienem go kupić sto tysięcy lat temu. No, będzie teraz. Będę tanki Herkulesem.
O, stary.
Zapewniam was.
Co ten Hermejsonek robi? On się po prostu cofnął z buta do bazy.
No, może lubi pobiegać sobie.
W ogóle jest taka postać, nie wiem czy grałeś, która ma jakieś bonusy jak biega.
<laughs> A to jest...
Więc to idealna postać dla Hermesonka.
<laughs>
<laughs>
Tak, nie no, ja sobie tutaj radzę lepiej jakimiś papierami chyba w tej grze. Po prostu będę grał papierami. One są najbardziej broken. Ale siemanko.
Ja muszę zaorać teraz tego typa.
Gincie. To co? Kończymy?
Nie wiem, ja niczym nie trafiłem chyba.
To nieźle.
Ale zabiliśmy.
Okej. To ja już zbliżam się
Ty jesteś, a ty na lewo jesteś. Musiał wziąć bucha, musiał.
do was. No musiałem tego blue buffa, no musiałem.
Kurde, typ na plecach. Jak on klepie, o co tu chodzi?
Weź, on mi zawsze tak bije, ja go nie lubię. Rzucę mu kamieniem, ale nie doleciał kamieniem. Oj, oj, oj.
Dobra, ja trzeba nawalać. I nie trafiłem.
No Boba w ogóle, kurwa.
Dobrze, dobrze, bijemy to, kończymy, puszujemy.
Co za kokun jakiś to był, kukon. Nie rozumiem tej gry, ale...
A właśnie nie wiem.
Kurde, jeszcze Feniks mnie bije. Ja to w ogóle tankuję, nawalam, wszystko robię w tej grze i się poddali.
No i widzisz, i wygraliśmy, także dzięki za oglądanie, widzimy się w następnych odcinkach, na razie.
Siemanko.